Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Dorota Stefańska i jestem sauna mistrzynią. Normalnie zaprosiłabym Was do sauny, abyśmy się ogrzali tą zimową porą, natomiast traf chciał, że znalazłam się w Dobrzewinie w showroomie TwojeSpa, które oferuje jacuzzi najlepszych amerykańskich marek, zresztą co możecie tutaj śmiało zaobserwować. Jeżeli nie przepadacie za sauną, albo na przykład na saunę macie daleko, albo po prostu chcielibyście mieć takie jacuzzi u siebie w domu, to bardzo gorąco zapraszam pojawić się właśnie w tym miejscu, ponieważ znajdziecie tutaj naprawdę bogatą ofertę e, wspaniałych e, jacuzzi, co Wam zaraz zademonstruję. I drodzy Państwo, właśnie Wam teraz zademonstruję, jaka tu jest fantastycznie ciepła woda. A, jak zimno! Uff. O! O! Ale wspaniale! Drodzy Państwo, musicie przyjechać sami i się przekonać o coś cudownego. Polecamy bardzo... O, nawet takie bajery. <laughs> Polecamy bardzo gorąco. Zajrzyjcie. Show, showroom TwojeSpa, Dobrzewino koło Trójmiasta. Zapraszamy!